Pabianiccy strażacy pomagają powodzianom. Pabianiczanie selekcjonują odpadki. Informacja, kultura, sport. Witold Szulc, witam Państwa bardzo serdecznie. Od 13 lipca pabianiccy strażacy pełnili swoją służbę w podwyższonej gotowości. Związane jest to z alarmem przeciwpowodziowym na zachodzie Polski. Jednostki ratowniczo-gaśnicze służyły swą pomocą głównie w okolicach województwa szczecińskiego. Pomagały i pomagają nadal w umocnianiu wałów w Słubicach.
13 lipca został wprowadzony stan podwyższonej gotowości bojowej, stan 222, który wiązał się z tym, że z trzech zmian zrobiono dwie zmiany i służyliśmy tutaj 24 godziny na 24. To znaczy 24 godziny służby tutaj w jednostce i 24 wolnego. Przy czym z naszej jednostki zostały oddelegowane wozy i ludzie do bezpośredniej akcji w rejonach powodzi. 13 lipca to była ta data i w tym samym dniu od nas z jednostki wyjechały 3 wozy na teren akcji i 6 ludzi. W akcji do dnia dzisiejszego brało praktycznie połowę stanu osobowego jednostki i akcja w tej chwili... Chwileczkę. Dyżurny Straży Pożarnej, słucham. Dyżurny Straży Pożarnej, słucham. Właśnie mamy takie telefony. W akcji brało pół stanu osobowego jednostki, przy czym w tej chwili w dalszym ciągu od nas z jednostki będą ludzie wyjeżdżali w rejony powodziowe w celu likwidacji skutków powodzi. Dyżurny Straży Pożarnej. W tej chwili na miejscu znajduje się 6 osób, są w bezpośrednim rejonie zagrożenia, to jest Szczecińskie. Generalnie zajmujemy się tam, prowadzimy łączność radiową, oświetlamy miejsca prowadzenia akcji i dozorujemy wały. W tym czasie również na terenie samego rejonu operacyjnego Pabianic było mnóstwo zgłoszeń o zalanych piwnicach, o zalanych obszarach, między innymi w Starowej Górze praktycznie z uwagi na to, że teren jest niezmeliorowany, wszystkie Budynki znajdujące się na tym terenie były podtopione, zalane.
Wracam ze Stawowiana do bazy, zostaję na
Z uwagi na to, że mamy w sumie cały sprzęt praktycznie oddelegowany tam do pompowania i usuwania tego typu zdarzeń, w rejonie pozostała nam jedna, jedyna motopompa szlamowa, którą mogliśmy takie zdarzenia usuwać. I z góry przepraszam wszystkich za to, że musieli czekać na usunięcia zdarzeń, ale tych zdarzeń, mówię, na terenie naszego rejonu operacyjnego było bardzo dużo.
W czwartek wróciliście ze Słubic. Na czym polegała wasza praca?
Nasza praca polegała na patrolowaniu wałów, uszczelnianiu przecieków. Również żeśmy zapewniali łączność między kompaniami Straży Pożarnej, Policji i wojska, ponieważ stały nasze samochody dowodzenia i łączności. Trzeba było zapewnić łączność, ponieważ niektóre środki łączności zawodziły, były pozalewane studzienki telekomunikacyjne, także łączności telefonicznej nie było. Ale największa praca była wkładana w uszczelnianie wałów, likwidowanie przecieków. Polegało to na tym, że były dowożone prawie że non-stop worki z piachem. Podczas patroli były wykrywane nowe przecieki i na bieżąco niwelowane, ponieważ mogło nastąpić w każdej chwili duże tąpnięcie wału. Wały są tak nasiąknięte, że po prostu jest jedna galareta. Płytki chodnikowe, które znajdują się na górze wału, są każda osobno, pływają po prostu. W miejscowości Nowy Lubusz koryto Odry jest wyżej niż cała miejscowość. Nastąpiło rozmycie drogi jezdni, także było dość ciężko i trudno w niektórych momentach. Również nasze samochody oświetleniowe w nocy oświetlały wały i było sprawdzane, czy nie ma nowych przecieków.
W trakcie kręcenia zdjęć do wiadomości dyżurny dyspozytor otrzymał informację o wydobywającym się z jednego z mieszkań przy ulicy Reymonta dymie.
Po przybyciu na miejsce zdarzenia stwierdziliśmy, że wydobywa się dym z pierwszego piętra posesji. Przystawiliśmy drabinę rozstawną do okna budynku. Stwierdziliśmy, że w budynku na patelni jest kurczak, który został już uległ spaleniu i znajduje się tam właściciel, który już troszeczkę nawdychał się dymu. Po wyrzuceniu tego kurczaka i po doprowadzeniu tego właściciela do świadomości, po prostu akcja została zakończona. Wracam do bazy. Dziękuję.
Wyśmienitym obiadem w restauracji Roma zakończyły wczoraj swoje kolonie dzieci powodzian z Wrocławia i okolic. Przeszło 40 dzieci z terenów najbardziej dotkniętych powodzią wypoczywało 2 tygodnie w jednym z łódzkich hoteli. Spotkali się tam z tak ogromną życzliwością i zrozumieniem, że żałowali, że muszą już odjeżdżać. Również gorąco przyjęli powodzian właściciele restauracji Roma, którzy zrobili wszystko, by dzieci czuły się u nich jak najlepiej. I faktycznie tak było. Dzieciaki i ich opiekunowie byli zachwyceni naszym przyjęciem, mówi pan Jacek, właściciel restauracji.
Witamy dzieci.
Pani Halino, ja mam jeszcze takie pytanie. Skąd pomysł, żeby właśnie tutaj, w tej restauracji serwować obiad dla dzieci?
Po prostu przekazaliśmy informację panu konsulowi, który reprezentuje tutaj Austrię w Łodzi i przekazaliśmy taką informację, żeby przekazać nam tutaj dzieci dotkniętych powodzią z okolic właśnie Wrocławia, Opola, w ogóle z tych terenów, w których tam się zdarzyło właśnie ta powódź.
Wspomnieć należy, że cały personel pracował wczoraj charytatywnie. Również gratisowo specjalnie dla dzieciaków grał pan Tomasz Kozłowski.
W imieniu naszej całej grupy, kolonii, wychowawców chciałam bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie i przekazać mały witraż zrobiony przez wrocławskie dzieci Państwu.
Dzieci.
Dziękuję bardzo serdecznie za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo. Ja też dziękuję bardzo. Dziękuję.
Na koniec dzieciaki dostały po czekoladzie ufundowanej przez firmę Edbol. W dniu dzisiejszym do ośrodka kolonijnego Pabianickich Zakładów Farmaceutycznych Polfa w Woli Pszczółeckiej przybyły dzieci z terenów dotkniętych powodzią. Nasi reporterzy w tej chwili znajdują się w ośrodku i relację z tych niecodziennych kolonii przedstawimy Państwu w czwartkowym wydaniu IKS-u. W czerwcu w wielu punktach miasta Zakład Gospodarki Komunalnej Mieszkaniowej ustawił kolorowe pojemniki służące do selektywnej zbiórki odpadów. Niestety nie zawsze są one wykorzystywane we właściwy sposób.
Miasto nasze Pabianice zostało objęte programem selektywnej zbiórki odpadów i w związku z tym zostało rozstawionych na terenie miasta 60 specjalnych pojemników koloru takiego zielonego, tylko i wyłącznie na szkło. No, pracujemy już około miesiąca i co zdążyliśmy zauważyć? Otóż no, jest duże zainteresowanie tą zbiórką.
Jak poinformował nas pan Bronisław Słabiak, do tej pory zebrano kilkanaście ton szkła. Jednak niektórzy z mieszkańców nie umieją uszanować wspólnego dobra. Część pojemników jest dewastowana, zdarzyła się również kradzież jednego z nich. Mimo to pan Słabiak ma nadzieję, że selektywna zbiórka upowszechni się dość szybko wśród pabianiczan.
Ale ogólnie możemy powiedzieć, że no, ta tutaj selektywna zbiórka zaczyna się u nas rozwijać i najprawdopodobniej w najbliższym czasie no, dojdziemy do takiego stanu, że wszyscy może zrozumieją, że szkło jest takie, które jest nieprzydatne w domu, a jest przydatne hutom. I tutaj za pośrednictwem nas, którzy się tym zajmujemy, specjalnym pojazdem to zwozimy i odstawiamy do hut. No i liczymy na to, że mieszkańcy również zrozumieją, a to się przyczyni do zwiększenia czystości i porządku na terenie naszego miasta.
W najbliższą sobotę, 9 sierpnia, w hali Mosiru odbędzie się mecz koszykówki pomiędzy paniami z drużyny MTK 1 i MTK 2. Intencją meczu jest pomoc dla powodzian. Dlatego przez cały czas trwania spotkania Młodzieżowy Sejmik Miasta Pabianic będzie zbierał datki. Wszystkich sympatyków tego sportu już dziś serdecznie zapraszamy na to spotkanie. I na zakończenie jeszcze jedna informacja. W środę po raz kolejny wyrusza z Pabianic konwój z darami dla powodzian organizowany przez Sztab Ratownictwa PLCB Radio w Pabianicach i naszą redakcję. Z telefonicznej rozmowy z burmistrzem Strzelec Opolskich wynika, że najbardziej potrzebna jest żywność puszkowana i smalec. Dlatego zwracamy się z prośbą do producentów i hurtowników takiej żywności o przekazanie jej dla powodzian. Kontakt ze Sztabem Ratownictwa PLCB Radio, numer telefonu 13 08 13 lub z naszą redakcją 13 10 75. I to na dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia w czwartek. Pabianickie Zakłady Farmaceutyczne Polfa zafundowały pobyt w swoim ośrodku kolonijnym dzieciom z terenów dotkniętych powodzią. Po raz czwarty wyruszył z Pabianic konwój z darami dla powodzian. Informacje Kultura Sport, Witold Szulc, witam Państwa bardzo serdecznie. Wyjątkowo w tym roku ośrodek kolonijny Pabianickich Zakładów Farmaceutycznych Polfa w Woli Pszczółeckiej do 4 sierpnia świecił pustkami. 70-osobowa grupa przyjechała dziś do Woli Pszczółeckiej wprost z Legnicy, z miasta dotkniętego powodzią. Dzięki przychylności i szybkiej reakcji dyrekcji Polfy doszło do zorganizowania tych kolonii.
Przez 21 dni grupa kolonistów będzie wypoczywała w tym pięknym ośrodku. Około godziny 16 dwa autokary przywiozły na teren ośrodka dzieci z dotkniętej powodzią Legnicy. Na miejscu oczekiwała na nich wyjątkowo szybko skompletowana kadra pedagogiczna oraz organizatorzy kolonii, czyli pracownicy pabianickiej Polfy. Proszę powiedzieć, jak przebiegła podróż, czy nie było żadnych problemów po drodze?
Nie, żadnych problemów nie mieliśmy, natomiast cholerne objazdy przez Wrocław są, jak się jedzie. Po prostu kierują nas nie przez mosty te główną trasę, tylko cały czas obrzeżem. No także, że bardzo ciężko się jedzie wąskimi drogami, natomiast później już do samej Legnicy bez żadnych problemów. Z powrotem natomiast pojechaliśmy na Trzebnicę i Oleśnicę, także nie było problemów żadnych.
Jak rodzice żegnali swoich dzieci?
Jak to rodzice, no. Żal im było się rozstawać z dzieciakami, natomiast na pewno dla nich jest to wygoda, że dzieci przyjadą do nas pod naszą opiekę z tego względu, że oni mogą poświęcić swój czas i siły na porządkowanie domów, terenów. To wygląda jak po wojnie, gorzej nawet.
Ponieważ po raz pierwszy w tym roku nie były organizowane kolonie dla naszych pracowników w Woli Pszczułeckiej, pracownicy naszego zakładu zwracali się do mnie, czy nie byłaby taka możliwość zorganizowania dla dzieci powodzian, wykorzystania po prostu tego ośrodka w tym roku na zorganizowanie tych kolonii. Zwróciłam się do dyrekcji zakładu, do dyrektora Banata, do dyrektora Koziary z wielką przychylnością do tej inicjatywy. Dzięki właśnie ich zaangażowaniu w zasadzie doszło do zorganizowania tych kolonii. Więc z wielkim zaangażowaniem pani Miller włączyła się w te wszystkie prace, a ja po prostu pośredniczyłam, jeżeli chodzi o Caritas diecezji łódzkiej. Nasz były wikary z kościoła Świętego Mateusza, okazało się, że jest dyrektorem Caritas łódzkiego, pośredniczył w zorganizowaniu grupy dzieci. Początkowo miały to być dzieci z Wrocławia. Potem okazało się, że już była przygotowana grupa dzieci, gdzie zorganizowane miał być przez Ośrodek Pomocy Społecznej. Wycofał się ośrodek z zorganizowania i ta grupa dzieci pozostała jak gdyby bez możliwości wyjazdu. I stąd ta nasza propozycja spotkała się z wielkim entuzjastycznym przyjęciem ze strony właśnie Caritas diecezji legnickiej.
Pani kierownik, były na pewno jakieś problemy przy szukaniu kadry, w ogóle stworzeniu, bo jednak powstało to bardzo szybko. Co to było?
Były oczywiście problemy, ponieważ wiadomo, żeśmy w tym roku nie uruchamiali ośrodka na potrzeby naszych dzieci, naszych pracowników. A w związku z tym musieliśmy rzeczywiście prawie z biegu wszystko przygotowywać, w związku z tym i szukaliśmy kadry. W tym wszystkim pomogła nam telewizja TOP, która również się w to wszystko bardzo chętnie włączyła. W związku z tym mieliśmy mniej kłopotów, żeby zebrać całą kadrę. Poza tym, no, w jaki sposób mogliśmy, sięgnęliśmy do naszych również byłych pracowników tych kolonii i tak, no to w takim tempie zorganizowaliśmy. Wydaje mi się, że to w jakiś sposób udało nam się wszystko. Zobaczymy, aby tylko dzieci były zadowolone, a to będzie naszą największą satysfakcją.
Skąd Caritas Woli Pszczółeckiej?
Skąd Caritas z Woli Pszczółeckiej? Caritas był pośrednikiem chyba w tych koloniach. Pamiętam, kiedy pan dyrektor Banat z Polfy razem z panią Urszulą Kraska zadzwonili do Caritas łódzkiej z taką propozycją, żeby dzieci powodzian znalazły się w Woli Pszczółeckiej. Moja rola to tylko pośrednictwo. Zwracałem się do Caritas diecezji legnickiej po to, żeby umożliwić dzieciom pobyt tutaj. Potrzeby były ogromne. Ta 70 dzieci to chyba jest pierwsza grupa z diecezji legnickiej, która zjawiła się na koloniach.
Państwo przyjechaliście też z samochodem, ale nie pustym.
<laughs> To znaczy tak. Firma Leger Polonia przekazała Caritas naszej łódzkiej około 1000 nowych spodni dżinsowych z przeznaczeniem dla dzieci powodzian. Część tych spodni już wysłaliśmy do powodzian, natomiast część przywiozłem, żeby dzieci miały w czym biegać.
Bezpośrednio po przyjeździe dzieci zaproszono na pyszny obiad. Ci z Pabianiczan, którzy mieli okazję być na koloniach Woli Pszczółeckiej, wiedzą, że posiłki przygotowywane przez kolonijną kuchnię są zawsze bardzo smaczne.
Staramy się, żeby jak najlepsze było jedzenie w każdym bądź razie, no i dużo owoców, mało słodyczy chcemy im, dużo jogurtów, kefirów, po prostu taką zdrową żywność.
Pomimo że ośrodek położony jest w głębi lasu, organizatorzy przygotowali pełen atrakcji program pobytu.
Na kolonistów czeka szereg atrakcji. Między innymi będą to wycieczki. Wycieczka zaplanowana jest do Częstochowy, dzieci starsze do Piotrkowa Trybunalskiego. Oprócz tego będzie szereg imprez, no, dyskoteki, takie imprezy jak różnego rodzaju konkursy, zabawy, gry sportowe. No myślę, że dzieci spędzą przyjemnie czas w naszym ośrodku.
Na wniosek związków zawodowych dyrektor generalny Janusz Koziara bez chwili wahania podjął decyzję o uruchomieniu kolonii oraz sfinansowaniu tej grupy kolonistów z własnych środków. Jeżeli któraś z pabianickich firm chciałaby w dowolnej formie uatrakcyjnić pobyt dzieci powodzian na koloniach Woli Pszczółeckiej, prosimy o bezpośredni kontakt z działem socjalnym Polfy.
W nocy z poniedziałku na wtorek, kilkanaście minut przed godziną pierwszą, na ulicy Świętokrzyskiej w okolicy posesji nr 49 rozległ się potężny huk. Huk w środku nocy zerwał na równe nogi okolicznych sąsiadów. Jednak nikt z nich nie mógł zlokalizować miejsca wybuchu ani stwierdzić, co się stało. Sprawa wyjaśniła się dopiero nad ranem. Zdetonowana na parapecie okna petarda narobiła dużo huku, nieznacznie niszcząc szybę pomieszczenia biurowego mieszczącej się tam firmy. Jak poinformowała nas komisarz Beata Prokopowicz, dochodzenie w tej sprawie trwa, chociaż to zdarzenie może być chuligańskim wybrykiem. Od wczoraj administracja nr 3 Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej w ciągu pieszojezdnym przy ulicy 20 Stycznia wprowadziła zakaz ruchu dla pojazdów. Usilne prośby mieszkańców bloku 131 do 133 oraz względy bezpieczeństwa osób korzystających z chodnika zadecydowały o ustawieniu znaku zakazującego ruch pojazdów. Jest to jednoznaczne z pozbawieniem możliwości parkowania samochodów dojeżdżających do usytuowanych tam sklepów i instytucji. Kierowcy, chcąc zostawić na chwilę swój pojazd, zmuszeni są teraz na karkołomne przejechanie przez wysoki krawężnik i zatrzymanie się na grząskim i wyboistym terenie. Nigdy nie byłoby tego problemu, gdyby właściciel drogi, jakim jest Wojewódzki Zarząd Dróg w Łodzi, podczas wykonywania jezdni w 1992 roku wykonałby również zaprojektowaną zatoczkę parkingową wzdłuż bloków 131 do 133, mówi kierownik administracji nr 3 pani Ewa Uznańska. Niestety nigdy nie doszło do realizacji tego projektu, a w odpowiedzi na pismo od Rady Osiedla nr 3 Wojewódzki Zarząd Dróg w Łodzi w 1995 roku napisał: W odpowiedzi na pismo z dnia 9 grudnia 1994 roku dotyczącej zatoki parkingowej przy ulicy 20 Stycznia na odcinku od ulicy Piotra Skargi do Nawrockiego uprzejmie informujemy, że Wojewódzki Zarząd Dróg w Łodzi nie jest zainteresowany budową tej zatoki. W związku z tym, że wyżej wymieniona zatoka będzie służyć obsłudze komunikacyjnej ciągu handlowego, banku i tym podobnych, uważamy, że jej budowa winna być sfinansowana przez zainteresowanych. Z poważaniem dyrektor magister inżynier Andrzej Doliński. Mamy nadzieję, że ktoś podejmie odpowiednią decyzję i w tak ładnym osiedlu przestanie straszyć fragment niedokończonej całości, a coraz liczniej przybywające pojazdy znajdą tam miejsce parkingowe. Natomiast dla pełnego bezpieczeństwa pieszych proponujemy zakazać również wjazdu na chodnik przed blokiem 130 i 134.
Wczoraj z naszego miasta wyruszył już po raz czwarty konwój z darami dla powodzian zorganizowany przez Sztab Ratownictwa PLCB Radio i naszą telewizję.
Do pomocy przyłączył się również nowo powstały sztab ratownictwa CB Radio ze Zgierza i łódzki klub TIR popularnej łódzkiej dziewiętnastki.
Muszę podziękować tutaj poprzez telewizję Sztabowi Ratownictwa z Pabianic za to, że dzięki niemu mogliśmy uczestniczyć już po raz drugi w konwoju. Akcja ta nam w sumie się bardzo podoba, że mogliśmy, jesteśmy tutaj, zadowoleni jesteśmy z przyjęcia w Strzelcach Opolskich. Burmistrz, cała Rada Miasta jest bardzo przesympatyczna. W sumie cóż, współczujemy serdecznie powodzianom, ale no co możemy, to dla nich robimy. Tym razem przyjechaliśmy z chlebem, poprzednio również przywieźliśmy chlebek, załatwiony oczywiście przez sztab ratownictwa w Pabianicach.
Konwój po raz trzeci już skierował się do Strzelec Opolskich. Tam wspólnie z burmistrzem, panem Krzysztofem Fabianowskim, postanowiliśmy, że nasze dary przewieziemy do wsi Cisek. Wieś ta ucierpiała wskutek powodzi najbardziej. Gdy zobaczyliśmy, że w tych domach nie ma nic, że woda zabrała wszystko, postanowiliśmy rozdzielić odzież prosto z samochodu. Podobnie było z chlebem.
Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy w Strzelcach Opolskich. Jest to czwarty konwój darów, jakie przewozimy z Pabianic od Państwa. Jest to wielki dar dla tych powodzian i serdecznie w imieniu tych powodzian Państwu dziękuję. No, nie mam słów dalej, co mówić, bo jestem zaskoczony tym przyjęciem, tym wszystkim, co tu nam zgotowano i podziękowaniem w stosunku do Państwa. Dziękuję bardzo Państwu jeszcze raz w imieniu własnym Sztabu Ratownictwa PLCB Radio Pabianice i Powodzian. Dziękuję bardzo.
I na zakończenie dzisiejszych wiadomości jeszcze raz serdecznie zapraszamy wszystkich sympatyków koszykówki na sobotnie spotkanie drużyn MTK1 i MTK2 do hali sportowej przy ulicy Roweckiego 3 o godzinie 17. Przypominamy, że intencją tego meczu jest pomoc dla powodzian. Sobota, godzina 17. I to na dzisiaj wszystko. Do widzenia, do zobaczenia, do poniedziałku.